Witam, tutaj MasterSebaster i w tym poradniku pokażę Wam, jak pobierać z torrenty.org nie posiadając konta. No to wchodzimy w naszą przeglądarkę i wchodzimy na torrenty.org. Jak jesteśmy na tej stronie, wpisujemy nazwę gry, która nas interesuje, na przykład weźmiemy Minecraft. W tym przypadku to nie jest ważne, gdyż chcę Wam tylko zaprezentować. Wchodzimy w pierwszy link, znaczy wchodzimy w link, który nas interesuje, no i pobieramy, no i kopiujemy ten link. Teraz wchodzimy w Google lub w link podany w opisie i piszemy torrent generator. Po napisaniu wchodzimy w pierwszy link, który będzie i wklejamy tutaj ten wcześniej skopiowany link i wygeneruj link magnet. Teraz wchodzimy w to, no i ok. Może nasz plik ma teraz trochę dziwną nazwę, ale jeśli to wszystko ruszy, to już będzie miał normalny. No i to byłoby na tyle. Jeśli pomogłem, no to subskrybujcie, komentujcie, no i siema.